If you like your home and your clothes and all your personal effects to smell of dog, why not get a dog?
Jeśli chcesz, by twój dom, ubrania i rzeczy osobiste pachniały psem, spraw sobie psa.
Phyllis Church is a typical American dog owner.
Phyllis Church to typowa amerykańska psiara.
Have you finished your business yet, Mister Doggy?
Skończyłeś, piesku?
Oh, yes, Mama. That was a big dinner you gave me last night.
Tak, mamo. Wczoraj się najadłem.
Oh, <laughs> did you enjoy it?
Smakowało ci?
It was delicious. I must be the luckiest dog in the world, having a mama like you.
Pycha. Jestem najszczęśliwszym psem na świecie.
<laughs> Oh, thank you. Well, we better clean this up.
Dziękuję. Musimy posprzątać.
I want to see you poop.
Chcę zobaczyć, jak robisz kupę.
I'm sorry?
Proszę?
I want to see you poop. You always see me poop.
Ty widzisz, jak ja robię. Ja też chcę widzieć, jak robisz.
I want to see you poop. Well, um, no, I, I can't do that.
Nie mogę.
Sure you can.
Możesz.
You can poop for me.
Zrób dla mnie kupkę.
It'll be cool. No, uh, now, uh, uh, come on, Mister Doggy.
Nie. Chodźmy do sklepu dla zwierząt, kupię ci piłeczkę.
Let me take you to the pet store and buy you a nice ball. Poop.
Rób.
No.
Nie.
Poop for me.
Dla mnie.
I said no.
Nie.
If you love me, you do it.
To znaczy, że mnie nie kochasz.
I don't think I can poop right now.
Teraz bym nie mogła.
Sure you can.
Mogłabyś. Cały dzień puszczasz bąki.
You've been farting like a trooper all afternoon. Well, um, um, maybe a little one.
Może małą.
Do it, goddammit.
Sraj do cholery.
It's not easy.
To nie takie proste.
Just relax.
Odpręż się. Ochyda, powinna się pani wstydzić.
Oh, I, I can explain.
Mogę to wyjaśnić.
I, oh, You are one crazy bitch.
Co za wariatka.
Oh.